Jest ósma trzydzieści. Osoby dojeżdżające do pracy z tej małej wioski niedaleko słoweńskiej stolicy Lublany zostały poproszone o nieplanowany ekoprzystanek. Uczniowie z miejscowej szkoły podstawowej wyjaśniają kierowcom, dlaczego powinni spróbować użyczać miejsca w swoim samochodzie innym osobom w ramach oszczędzania energii. Dzieci uczestniczą w projekcie FIDU, promującym opartą na zabawie, ale skuteczną pod względem przekazu informacyjnego naukę o efektywnym wykorzystaniu energii w szkołach całej Europy. Przedsięwzięcie finansowane jest ze środków programu Inteligentna Energia Europa Unii Europejskiej. Inteligentne korzystanie z energii pomaga uniezależnić Unię od zagranicznych dostaw ropy naftowej i gazu, a także jest głównym celem europejskiej walki z globalnym ociepleniem. Projekt FIDU łączy ekspertów w dziedzinie efektywności energetycznej, zwykłych nauczycieli i dzieci w zadaniu wyjaśnienia takich zagadnień jak zmiana klimatu i emisja dwutlenku węgla. Tutaj dzieci zwiedzają miejscowe Muzeum Techniki. Na wycieczce mogą dowiedzieć się czegoś o najnowszych źródłach energii odnawialnej, takich jak te ogniwa słoneczne. Dowiadują się także, że wytwarzanie energii zgodnie z zasadą zrównoważonego wzrostu nie jest nowym pomysłem. Te koła wodne mają znacznie ponad sto lat.
Se pravi, to je generacija, ki bo do leta dva tisoč petdeset nosila glavno breme zmanjševanja emisij toplogrednih plinov. In zato seveda mora že danes to problematiko spoznati, jo ozavestiti in videti, katere so neke, neke možne rešitve, ki so zelo drugačne od tistih, ki so jih uporabljali njihovi starši, pa mogoče celo bližje tistim, ki so jih uporabljali njihovi stari starši.
Szkoła w Meadowside w brytyjskim Gloucester także uczestniczy w projekcie FIDU. Szkoła została zbudowana z wykorzystaniem różnorodnych technik oszczędzania energii i wody, o czym z zapałem mówią członkowie Komitetu Ekologicznego przy szkole w Meadowside.
This is our big meter board, and we, in every environment committee, we come down here and we take the readings of how much rainwater, mains water, electricity and gas we use, and we compare them to the other readings we've taken, and we try to improve how much we use.
Energia energetyczna nie musi oczywiście kończyć się za bramą szkoły.
We've got this energy saving light bulb up here. It does exactly what it says, it saves energy. Instead of using sixty watts, it uses about eleven watts. So it saves electricity, so people don't have to pump so much carbon dioxide into the atmosphere.
W tym samym czasie w Brukseli kontrolerzy energii z tej szkoły wraz z opiekunem regularnie sprawdzają, ile elektryczności i gazu zużywa budynek ich szkoły. Programy Unii Europejskiej, takie jak FIDU, umożliwiły szkołom i organizacjom działającym na rzecz efektywności energetycznej z całej Unii wymianę doświadczeń i uczenie się od siebie nawzajem. Uczyły się zresztą nie tylko dzieci. Z programu skorzystali także nauczyciele. Na przykład tu w Brukseli nauczycielka Anita van Stichel regularnie współpracuje z trenerem energii Paulem Rendersem.
De eerste vergadering, dus de eerste keer dat we opgeroepen werden als school, waarvoor we ons dus eigenlijk wel vrijwillig ingeschreven hadden, Dachten van oei oei, wat gaat dat hier zijn en gaan we dat wel kunnen? Dus een angst die over u hangt, omdat het thema toch niet echt vrouwelijk is, ons echt lag. Kwamen we daar binnen in het lokaal, zat daar vol onderwijzers, een prachtig team. Die mensen die stellen u direct op je gemak.
Jeżeli zdołamy przekazać następnemu pokoleniu wiedzę o znaczeniu oszczędzania energii, często dzięki bardzo prostym czynnościom takim jak gotowanie wody w garnku z pokrywką, wyłączanie diody sygnalizującej stan czuwania w telewizorze, wymiana tradycyjnych żarówek na modele energooszczędne, czy po prostu wyłączanie światła przy opuszczaniu pokoju, być może uda nam się zapobiec zmianie klimatu.